Działania w roku Trznadla zaczęliśmy od spotkania z weteranami, czyli stałymi uczestnikami akcji O P. Przyjęliśmy strategię działań oraz zwerbowaliśmy kilku nowych członków. Na pierwszym spotkaniu opiekun Ożywić Pola mówił także o Trznadlu, czyli skrzydlatym patronie nowej edycji. Pierwsze aktywne działania to wizyta na zbiorniku wodnym Balaton oraz sprawdzenie koszy lęgowych i budki lęgowej. Okazało się, że wszystkie kosze wraz z budką były zajęte. Niestety, na wyspie gościł także bóbr i cierpliwie niszczył wszystkie drzewa i krzaki. dwudziestego września rano wybieramy się na zajęcia terenowe. Temat zajęć: tropy i ślady zwierząt. Po krótkim wykładzie naszego opiekuna ruszamy w pola i lasy. Okazuje się, że tuż za naszą miejscowością w nocy przechodziły dziki. Znaleźliśmy też tropy saren oraz ptaków. Na zbiornikach cukrowni Miejska Górka obserwowaliśmy ptactwo wodne, a na nieczynnym torowisku mieliśmy pierwsze spotkanie z trznadlem. W październiku nasz koordynator brał udział w spotkaniu nauczycieli, myśliwych oraz opiekunów akcji Ożywić Pola w Spale. Obrady, wykłady i spotkania kuluarowe były owocne i dostarczyły wielu nowych pomysłów na działanie w Ożywić Pola. Drugie spotkanie uczestników Ożywić Pola w szkole. Opiekun przygotował karty pracy, a my oglądaliśmy film Skrzydlaci sprzymierzeńcy lasów. Dla uczniów, którzy najlepiej uzupełnili karty pracy, nagrody.
W krajobraz roku szkolnego zespołu szkół wpisał się już konkurs fotograficzny. Tym razem temat to Złota Polska Jesień, a zasięg konkursu zwiększamy do całego powiatu. Równolegle z konkursem foto organizujemy konkurs plastyczny dla szkół podstawowych. Rozstrzygnięcie powiatowego konkursu fotograficznego Złota Polska Jesień oraz plastycznego Zwierzyna Leśna. Na uroczystej gali rozdania nagród obecni byli burmistrz Miejskiej Górki, wicestarosta Rawicki oraz nadleśniczy Nadleśnictwa Żmigród. Uczniowie otrzymali wiele atrakcyjnych nagród, dyplomy i wyróżnienia. Stadnina koni i dzikie zajęcia. osiemnastego listopada wybieramy się do Dębna Niemieckiego, do stadniny koni oraz zagród dla dzików, jeleni i danieli. W terenie wysłuchaliśmy prelekcji na temat biologii, występowania oraz zwyczajów tych zwierząt. Uzupełnialiśmy karty pracy oraz opisywaliśmy części zwierząt w języku łowieckim. Po lekcji w terenie właściciel zaprosił nas na frytki i napój. Już listopad, czyli nadchodzi Dzień Świętego Huberta. Ksiądz proboszcz Marian Podlasz wraz z opiekunem panem Tomaszem Pertkiem przy cieście drożdżowym i herbacie opowiadają historię, jak hulaka Hubert został świętym. Ruszamy do pracy w terenie. K K, czyli koźle kaczki. Z roku kaczki została nam parę koszy lęgowych, dlatego ruszamy, by je zamontować na zbiorniku w Dębnie. Wspólnie z członkami Koła Łowieckiego Łowiec montujemy kosze dla kaczek. Co prawda trznadle się w nich nie zagnieżdżą, ale nie możemy pozwolić, by nasza praca poszła na marne. Zbiórka karmy dla schroniska. Jak co roku organizujemy świąteczną zbiórkę karmy dla psów i kotów ze schroniska. Dziękujemy mieszkańcom Miejskiej Górki za pomoc i ofiarność. Christmas Eve in the Forest. dziewiętnastego grudnia, tuż przed Wigilią, wybieramy się do lasu, by uzupełnić pasy zaporowe, lizawki oraz paśnik. Przypominamy sobie, kto i czym buchtuje, co to rapety, a co to weksel i jak wygląda chrobotek reniferowy. Co najważniejsze, sprawdzamy, jak się ma nasza remiza i nasadzenia ekotonów z roku sarny. Merry Christmas!
Psie spotkanie. Wraz z grupą projektową O co biega spotykamy się przy ognisku w mroźne, styczniowe popołudnie obok zbiornika Balaton. Opiekun pan Tomasz Pertek oraz myśliwy pan Karol Tomkiewicz opowiadają o rasach psów myśliwskich i ich wykorzystaniu w łowiectwie. Psy prezentują apel, aport i włóczkę bażanta. Z okazji Dnia Języka Ojczystego w Zespole Szkół w Miejskiej Górce pani Dorota Kępa przygotowała dyktando językowe. Jednym z bohaterów dyktanda był Trznadel. Pracę z łowcem. Na początku marca meldujemy się na zbiorniku w Dębnie, by zamontować pozostałe kosze lęgowe. Ekipa w składzie widocznym na fotkach załadowała sprzęt na łódź transportową i popłynęła na wyspę. Po kilku godzinach pracy zamontowaliśmy dziesięć koszy lęgowych dla kaczek. Po pracy oczywiście wspólny grill i kiełbaski oraz krówki od pana Sławka. Kolejny wyjazd do lasu. Już wiosna. Po deszczowej środzie czwartek zapowiadał się pogodnie, więc wybraliśmy się do zaprzyjaźnionego koła łowieckiego Łowiec. Do kabaryny zapakowaliśmy ponad sto pięćdziesiąt kilogramów kukurydzy, sto kilogramów kasztanów i żołędzi oraz budki lęgowe dla sikorek. Sprawdziliśmy stan lizawek i uzupełniliśmy sól. Przejrzeliśmy też stan naszego poletka i ekotonów po zimie.
W słoneczną marcową sobotę ruszamy do lasu. Najpierw przeglądamy nasze stare nasadzenia, a następnie udajemy się do szkółki, po śliwy, jabłonie i tarninę. Uzupełniamy ekoton, sadząc około stu sadzonek. Po pracowitym dniu rozpalamy ognisko i pieczemy kiełbaski.
Akcja Ożywić Pola to doskonała promocja szkoły i osiągnięć uczniów. Z okazji Dni Otwartych w zespole szkół zaprezentowaliśmy przyszłym uczniom relacje filmowe z roku sarny i kaczki. Uczniowie oglądali fotografie z wyjazdów i podziwiali nasz facebookowy profil. Wiosenne zawody wędkarskie są już stałym punktem w kalendarzu imprez naszej szkoły. Zawody o Puchar Dyrektora Zespołu Szkół w Miejskiej Górce odbyły się w kwietniu. Puchar Przechodni zdobył Adam Majchrzak, drugie miejsce zajął Kamil Siecla. Po zawodach było ognisko z kiełbaskami, które dostaliśmy z lokalnej masarni. Z okazji Międzynarodowego Dnia Ptaków opiekun Ożywić Pola pan Tomasz Pertek zorganizował terenową lekcję na temat ptaki krajobrazu miejskiego oraz rolniczego. W czasie zajęć odwiedziliśmy Balaton, rzekę Dobrocznie oraz stawy należące do cukrowni Miejska Górka. Doskonała pogoda pozwoliła zaobserwować wiele gatunków kaczek, perkozów, czajki oraz ptaki drapieżne, w tym błotniaki. W trakcie lekcji uczniowie wypełniali karty pracy. Na koniec pan Tomasz Pertek zaprezentował pracę psa myśliwskiego, małego Münsterlandera, w wodzie. Birds of Prey. Spotkanie z ptakami drapieżnymi w niezgodzie. Nadleśnictwo Żmigród zaprosiło nas na pokaz ptaków sokolniczych. Oto fotorelacja ze spotkania.
Obóz ornitologiczny w Dolinie Baryczy. Grupa Ożywić Pola wybrała się do Doliny Baryczy, a dokładniej do Rudy Milickiej. Zakwaterowaliśmy się na stacji ornitologicznej Uniwersytetu Wrocławskiego. Po drodze zwiedziliśmy park przy Technikum Leśnym oraz kompleks pałacowy Technikum. W Rudzie Milickiej wcześnie rano rozstawiliśmy sieci ornitologiczne. Po śniadaniu udaliśmy się na zajęcia teoretyczne z pracownikami stacji. W międzyczasie sprawdziliśmy, czy w sieci złapały się ptaki. Fotorelacja pokazuje, jak rozstawiamy sieci, uczymy się obrączkować ptaki, dokonujemy pomiaru wagi oraz długości skrzydeł i ogona. Po południu ruszamy na stawy, zakładamy wodery i do wody. W trzcinach rozstawiamy sieci i czekamy na pierwsze trzcinniczki. Po złapaniu kilku osobników dokonujemy podstawowych pomiarów oraz pobieramy krew ptaków do badań. Po obiedzie jedziemy na objazd stawów. Wraz z panią Beatą Orłowską zwiedzamy stawy. Wyposażeni w profesjonalną lunetę obserwujemy setki różnych gatunków ptaków. Mamy szczęście. Nasz opiekun wypatruje gęś tybetańską. Po zgłoszeniu wniosku do kartoteki Awifauny Śląska obserwacja udokumentowana fotografią zostaje zatwierdzona.
Tu właśnie mamy to pierwsze gniazdo strzyżyka. Z niego już wyleciały młode, z tego gniazda parę dni temu. Ale to gniazdo akurat jest używane przez kilka lat w tym miejscu. Tak widzimy, to ono jest tutaj, tak? To jest taki kształt ma takiego pół, półkola. Yy, I ma tylko otworek. Ten otworek tylko widzimy, jak jest świetnie zamaskowany, prawda? Cały wygląd jest w mchu. I to gniazdo jest całe z mchu, tylko właśnie tutaj ten otwór zdradza, że to było, że to jest gniazdo. Takie takie typowe zachowanie właśnie na kilku odcinkach.
Aha.
Mhm.
Ja przejdę buź. To jest to opuszczone już, tak?
Nie, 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 tam są pisklątka małe, zaraz pokażę.
Aha.
Także przypuszczam, że ta jedna z samic, która się złapała właśnie z tego gniazda. Tylko nie wiem, trzeba postawić kamerę, żeby zobaczyć, która.
Możliwe.
Bo ja złapała w tą siatkę, więc prawie na pewno, a druga w tą, w tą siatkę, więc myślę, że jedna z nich to była z tego gniazda. Bo tutaj robiłam nagranie wczoraj, samiec już miał obrączki od zeszłego roku.
Aha.
Nie, to był właśnie to był ten samiec. Nie, to nie był ten samiec, przepraszam, to jeszcze, jeszcze był inny, inny samiec. To właśnie ja muszę go sprawdzić, co to był za samiec.
Ten, który jest... Tak, tak, wiem.
Yy...
Myśmy numer zapisywali jego chyba, nie?
Tak, ale to nie jest nie ten pięćset pięćdziesiąt cztery, nie ten dzisiejszy, tylko wczoraj ja go nagrywałam. I to był troszkę podobny kolorki, ale to był inny samiec. Yy, także muszę go sprawdzić, jaki miał numer. To był ptak, który miał pomarańcz z fioletem i pomarańcz z metalem. Yy, I tutaj się kluły pisklęta wczoraj i przedwczoraj. Więc one mają powiedzmy dwa dni, drugi dzień życia przeciętnie. Są takie wychłodzone. I, i tak wyglądają, tak?
O kurczę.
Takie pisklątka. Tak, także właśnie, no takie małe.
To ile czasu zajmie, żeby latać?
jedenaście dni.
jedenaście dni, to jest szok.
Po jedenastu dniach, z takiego właśnie jak się kluje, to jest takiej wielkości. Dzisiaj już jest taki. Każdego dnia jest coraz większy. One są, są w oczach, jak na drożdżach. I po jedenastu dniach opuszczają gniazda, są w pełni upierzone, mają masę dorosłego ptaka. Jedynie mają troszkę krótsze skrzydła, ale tak nie latają tak w pełni sprawnie. Także jeszcze przez dwa tygodnie się rodzice nimi zajmują później.
To jest szok, nie?
Szok.
Taki, taki rozwój to jest...
To jest dosłownie szok właśnie. Takie, takie typowe gniazdowniki właśnie.
Pracę w Ożywić Pola łączymy z nauką języka angielskiego. Na naszym profilu facebookowym prezentujemy tekst o mongolskiej łowczyni ze strony B B C. Poza tym część naszych działań prezentowanych na Facebooku jest opisywana w języku angielskim. W ciągu całego roku szkolnego prowadzimy gazetkę Ożywić Pola. Uczniowie opisują części ciała ptaków, biologię i zwyczaje w językach polskim, angielskim i niemieckim.
Chwal ćwik. Ożywić Pola zbliża się ku końcowi. We wrześniu organizujemy rajd rowerowy do Doliny Baryczy, połączony ze spotkaniem z sokolnikami. Mamy okazję zobaczyć sowy, pustułki, jastrzębie oraz sokoły. Sokolnicy prezentują pracę ptaków, kilka pokazowych lotów i opowiadają o codziennej pracy z ptakami. Odbywamy też praktyczne zajęcia, w których dowiadujemy się, jak widzą ptaki, co to widzenie mono i binokularne.
Robi się łupkowo-szare, powiedzmy, że rzecz normalna. Eee, zmieniałem upierzenie już na poprzeczne prążki eee, i biały podkład od przodu, ciemna głowa z wyraźnym, charakterystycznym ciemnym wąsem. Eee, z ciekawostek sokół wędrowny, największa zmierzona prędkość przy pikowaniu to jest około trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, także nie są to małe prędkości, wręcz musi, też trzeba dodać, że to nie każdy, każde pikowanie nie kończy się taką prędkością, to są maksymalne zmierzone prędkości, a przy tych prędkościach już przed uderzeniem w ofiarę sokół taki musi po prostu wyhamować z tego pędu, bo gdyby uderzył, tak można powiedzieć, tysięcy lat, która się wzięła z Dalekiego Wschodu i Środkowej Azji, to jest metoda kapturzenia sokołów. Może pokażę, jak wygląda taki sokół bez kapturka. Bez kapturka wygląda tak. Kapturki zakładałem, mówię, żeby był po prostu spokojniejszy. To jest ptak, który jeszcze w tym okresie kończy okres pierzenia, czyli wymiany piór, który się odbywa od mniej więcej kwietnia, maja do tego okresu, do października. W tym czasie to nawet jak się dobrze przyjrzy, to widać takie, o, to jest nowe pióro, które mu rośnie. On kończy teraz dociągać po prostu upierze, upierzenie, cicho, upierzenie,
Gaduła!
musi się trochę pokrzyczeć. Upierzenie nie wymieniałem z tego względu, że wiadomo, niszczy się ono, stosina piór się niszczy i po prostu gdy ulegnie zniszczeniu, mają problemy wtedy z polowaniem. Gdyby go nie wymieniły w okresie pierzenia, po prostu nie upolowałyby sobie nic i, i nie przeżyłyby. Dlatego ta stąd też ta wymiana e, upierzenia. Mamy tutaj siedem ptaków akurat, akurat przywiezionych z tych siedmiu ptaków.
Prelekcja w zakładzie karnym. Na początku listopada nasz opiekun przeprowadził prelekcję na temat aktywnej edukacji ekologicznej w zakładzie karnym w Rawiczu. W ramach wymiany skazani budują budki lęgowe i karmniki, które my zamontujemy na wiosnę. Jak co roku organizujemy zbiórkę kasztanów dla zwierzyny leśnej. Kasztany wywieziemy zimą do lasu, już w następnej edycji Ożywić Pola.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy.